Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w Race Clicker. Jest to pierwszy odcinek z tej gry na Roblox. Koniecznie zostawcie łapę w górę i subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie, nie zrobiliście wcześniej. Generalnie widziałem, że ten symulator no, bije rekordy popularności na Robloxie, więc stwierdziłem, że grzechem by było nie zagrać w niego. O co tutaj chodzi? No musimy się na, pew- na pewno ścigać i pewnie zdobywać ym, tutaj speed, jakąś walutę i kupować pety, y, kupować inne rzeczy, tak jak w większości tego typu gier. Nie wiem, weźmy tutaj. Czy ja muszę się ścigać? Nie, no nie mówcie, jestem giga słaby, więc, więc raczej nie. Wydaje mi się, że musimy na sam początek, nie wiem, klikać? A, padłem, to, to, to fajnie. <laughs> Aha, bo to się wyścig zaczął. Nie no, chyba, chyba jakby wydaje mi się, że bez sensu byłoby, gdybyśmy z taką prędkością próbowali w ogóle cokolwiek tutaj zrobić. Mamy tutaj Pro Exy. Ile one kosztują w ogóle? Open jeden. O, jeden milion, to, to tak trochę dużo. Ale, ale gdzieś tutaj widziałem darmowe rzeczy. O, mamy za wejście do grupy. Yy, a, fajnie. Co? Grać czterdzieści osiem godzin? Pogrzało ich. Yy, no to, no więc co? Musimy zapewne się ścigać, tak obstawiam. A nie, dobra, musimy klikać po prostu. Ale dziwna sprawa. Nie wiem, wcześniej nie mogłem klikać, nie wiem czemu. Chyba że się rozpędzamy może przed wyścigiem. No nie wiem. Nabieramy tutaj prędkości. Już za chwilę, za osiem sekund, za siedem sekund wystartujemy. A wy w tym czasie możecie zostawić łapkę w górę obowiązkowo, bo ostatnio jest bardzo mało łapek w górę, więc będzie mi miło, jeżeli ją zostawicie. Dobra, mamy tutaj sto dziewięć speedu. <laughs> O nie! Nie no, na pewno, na pewno nie będziemy w pierwszej trójce, to jest pewne. No ale może jakieś takie miejsce przynajmniej, które da nam, załóżmy, jakiegoś fajnego peta do odblokowania, bo obstawiam, że tutaj wszystko chodzi pewnie o pety, tak jak w większości gier. I pewnie musimy zdobywać jakąś walutę, żeby te pety zyskać. Mamy tutaj w ogóle na samym dole um, <laughs> jakby pokazane na taki, nie wiem, minimapa, to źle powiedziane, na takim pasku, kto jak daleko jest. No i jak widzicie, no ja jestem no praktycznie na samym końcu. No ale przeszliśmy już pierwszą krainę, to jest na pewno jakiś giga pozytyw, biorąc pod uwagę, że no, <laughs> że wcześniejszy wyścig zakończył się fiaskiem kompletnym. Tak szczerze mówiąc, ja na przykład, e, a propos gier Robloxowych, nie lubię sobie spoilerować właśnie nic, więc nie wiem dokładnie, co się w tej grze robi, bo chciałbym ją poznawać razem z wami, bo bez sensu byłoby, tak uważam, e, nie wiem, podpatrzeć u innych, jak to się robi, jakie są, nie wiem, pety czy cokolwiek innego i potem to samo zrobić tutaj. No wydaje mi się, że w tym przypadku nie ma to większego sensu, tylko właśnie lepiej przechodzić tę grę razem z wami i progresować w niej również razem z wami. W ogóle jeżeli gracie w tę grę, możecie napisać w komentarzu, jaki poziom macie, jakie pety, jakieś może, nie wiem, wskazówki jednak dla mnie, bo jednak chciałbym, jeżeli już czegoś się nauczyć, to właśnie bezpośrednio od was. Taki mam plan. Mamy dwadzieścia pięć sekund, jestem mm, gdzieś tutaj w poziomie mi-, między trzy a cztery, więc szału tu, tutaj nie ma kompletnie. Ale no być może uda nam się, e, zyskać coś. Właśnie jestem ciekawy, co dostaniemy za to wszystko. W ogóle tutaj jest ktoś na poziomie sto tysięcznym, więc ten gość musi naprawdę grać giga długo w tę grę. Czy jest ktoś z moich znajomych? Nie ma, tak sobie zerknąłem. Mamy top speed, mamy winsy. Mam dwa winsy? To ciekawe. No i czy my coś dostaliśmy za to? Nie wiem, sto dziewięć, yy, dostaliśmy tutaj high score i to jest praktycznie nasza prędkość, no nie wiem. Aha, musimy winy mieć. Okej. I czy my bez tych winów nic nie podziałamy? Nie, no jak tak, no to bez sens kompletny, widzowie. Mamy trzy sekundy do kolejnego wyścigu, a to chyba ja nie biorę w nim udziału, czy biorę? A, i teraz klikamy, dobra, szybko klikamy. Szybko, szybko. Czyli musimy mieć tutaj zwycięstwa? Nie wiem, jest to trochę dziwny system, jeśli mam być szczery. Wydawało mi się, że to troszeczkę inaczej będzie wyglądać. No ale cóż, nie wiem. Jakiś jestem, powiem wam szczerze, e, sceptycznie nastawiony póki co. Spodziewałem się, że skoro w tym symulatorze gra trzydzieści tysięcy osób, to że on będzie jakiś taki, no nie wiem, giga fajny. Aha, winsy to są po prostu za te okrążenia, które przeszliśmy. Jejku, to że tam chyba pierwszy pet był za dziesięć winsów, czyli byśmy musieli przejść z pięć takich wyścigów. Ej, to jest masakrycznie dużo. Ale jeżeli będzie wam się ta gra podobała, jeżeli ten odcinek będzie miał fajny odbiór, no to oczywiście poza odcinkami trochę pogram i przyprogresuję, żeby też nie było tak, że, e, na każdym odcinku będę przechodził cały czas. Tak, widzicie, za każdy ten etap mamy jeden wins. Okej, już wszystko rozumiem. E, więc, e, zwracam honor, e, ta gra nie jest głupia. <laughs> Wracając, e, chodzi o to, że też nie, nie będzie sensu, żebym ja na odcinkach, nie wiem, e, przechodził, e, jakby na najniższej prędkości właśnie te poziomy i żebym tak w zasadzie, e, no, progresował bardzo wolno, więc jeżeli będzie fajne zainteresowanie tym odcinkiem, to na pewno, e, właśnie tutaj, e, no, na, poza, poza jakby odcinkami będę grał i wtedy kolejny odcinek już będzie, jak będziemy mieli bardziej wykokszoną postać i wówczas jakby będziemy mogli rywalizować z tutaj naszymi, e, oponentami, bo jak na razie, jak widzicie, no to szału tutaj nie ma. <laughs> Jesteśmy na szarym końcu, mamy czterdzieści osiem sekund i pewnie znowu tylko zdobędziemy dwa ten, dwa punkty, więc no praktycznie tyle co i nic. Są też kody na Twittera, więc być może za chwilę sobie tutaj, e, zrobimy jakąś pauzę po tym wyścigu i zobaczę, jaki jest fajny kod, może jakiś na Twittera, który troszeczkę nam jakby pomoże w tej grze i dzięki któremu może trochę szybciej sprogresujemy, bo jednak No podziwiam jakby <laughs> ludzi grających tę grę, bo mnie to by osobiście już znudziło takie wolne progresowanie, jakby ja lubię tutaj zbierać jakieś monetki, lubię tutaj, wiecie, jakby otwierać nowe krainy, takie typowe symulatory, to jest właśnie mój żywioł. Natomiast tutaj jestem taki troszeczkę, nie wiem, zmieszany, jeśli mam być szczery. No więc co, dostaniemy prawdopodobnie kolejne dwa winsy tylko, bo tutaj nie dobiegniemy. Więc ja tutaj zrobię małe cięcie w tym momencie i znajdę jakiś może fajny kod twitterowy. Jeżeli nie, to wrócę bez kodu. Dobra widzowie, mam kod, a mianowicie ten kod nazywa się Almost sto M Visits, więc tutaj jak widać właściciele tejże gry, deweloperzy mieli ponad, a fajnie, <laughs> mieli ponad sto wizyt w grze. A i dostaliśmy dwadzieścia pięć winów darmowych, spoko. No więc możemy sobie zakupić jakiegoś peta albo kilka słabszych petów, ale raczej polecimy już na te lepsze pety, nie ma co tutaj e, jakby zwlekać. Uuu, Skull i to jest rzadki pet, więc chyba nam się poszczęściło na to wygląda. czternaście procent szansy tylko było na niego. I co on daje? Ma plus siedemset siedemdziesiąt pięć speedu. Spoko. Dobra, weźmy sobie. Ojeju! Ojeju, widzowie, dobra. <laughs> Teraz to można, wiecie, się ścigać. Mimo że tak w zasadzie nawet nie kliknęliśmy, jakby nie przyspieszyliśmy się samym kliknięciem. I no tutaj <laughs> mamy giga duży progres. Więc no, niesamowita sprawa. Jesteśmy, no, a nie, dobra. To jest cały czas tak słabo? Ja myślałem, że my tutaj już te krainy przymierzamy, że jesteśmy giga jakby daleko, a my jesteśmy dopiero w trzeciej krainie, ukończyliśmy trzecią krainę. Nie no, myślałem, że będzie lepiej jeszcze. No nic, trudno. Dobra, mamy czterdzieści pięć sekund. E, więc e, pewnie gdybyśmy klikali, byłoby lepiej. W sensie, no jakbyśmy zdążyli kliknąć, bo za szybko to się wszystko działo. Jakby ja na szybkości badałem ten kod twitterowy. Pewnie zrobię shortsa dla widzów, którzy nie dotrwali do tego momentu z tym kodem, aby mogli właśnie e, jakby lepiej za- zacząć właśnie w tej grze. Bo jednak taki kodzik na dwadzieścia pięć winów darmowych jest pomocny. Możemy sobie kupić albo pięć petów tych za pięć winów, albo tak jak ja zrobiłem, jednego peta z tego jajka za dwadzieścia pięć winów, jakby nie było. Dobra, czy my tutaj dotrzemy gdzieś dalej? Uwaga, uwaga, chciałbym dotrzeć do tej piątki. Czy nam się uda? Uda nam się, spoko. Dobra. O nie, najgorzej. Ehm, dobra, weźmy sobie dwa jajka. Te jajka. O, uwaga. Co my tu mamy? Pewnie jakiś basic teraz. O, jakbym zgadł. Blue. I uwaga, uwaga.
I Flame. Na Flame'a ile było? trzydzieści pięć procent, spoko. No to dają trochę mniej siły. Czy ja mogę mieć kilka? Mogę mieć te trzy. No i spoko, mamy tysiąc ponad siły. I klikamy. Klikamy i się rozpędzamy tutaj. Rozpędzamy się do niemożliwych prędkości. Zobaczymy, jak tym razem nam pójdzie. No wydaje mi się, że tutaj no, <laughs> na pewno będzie olbrzymia różnica względem naszego pierwszego wyścigu i drugiego. To jakby nie ulega żadnej wątpliwości. Ale klikamy sobie tutaj. Uwaga. Ojej, oj, jako dziwnie wystartowaliśmy, ale lecimy. <laughs> Nie no, jak widać, no trochę szybciej idzie. Nawet trochę bardzo, jakby trochę bardziej niż szybciej, niż szybciej. Ej, z tego co widzę, te krainy chyba zanikają, jeżeli ktoś jest przed nami. A nie, jednak nie, wydawało mi się. Te tekstury, nie wiem, czy tak widzicie to z mojej perspektywy, ale tutaj się wydaje, że jest jaśniejsze. O, i to się oddala przed nami. Myślałem, że to są jakby te kolejne krainy, ale jednak nie. Ja jednak się pomyliłem. Dobra, mamy jeszcze półtorej minuty. Mamy kolejnego wina. W sumie spoko całkiem. Wydaje mi się, że bez tego <laughs> kodu twitterowego to ja bym tutaj, słuchajcie, no tylko się denerwował i nic by z tego nie było. Swoją drogą możemy zapewne kupić te winsy za Robuxy, tak obstawiam w ciemno. Tutaj mamy właśnie wins, więc no zapewne możemy je kupić za Robuxy, tak obstawiam. Ale z tego co widzę, to mimo że mamy te tysiąc dwieście prędkości, no to i tak jesteśmy na szarym końcu. Jestem ciekawy naprawdę, jak długo musieli grać ci gracze z topki, z tej topki tego serwera, że są na tym etapie, na którym są, bo naprawdę no, musieli długo, długo grać, tym bardziej, że mamy rebirthy w ogóle. Żeby mieć rebirthy, musimy zrobić pięćdziesiąt tysięcy um, tutaj e, winsów. Jestem ciekawy, czy wtedy tracimy pety. Nie mam pojęcia. Może się kiedyś przekonamy. Zobaczymy wówczas, czy, czy będziemy tracić pety, czy, czy nie będziemy. Zostało nam jeszcze pół minuty, więc no jedenaście winsów mamy, całkiem spoko. Idealnie na otwarcie tutaj kolejnego jajca. dwadzieścia sekund. Ale powiem wam szczerze, ja jestem generalnie szczery z widzami, że jakby do symulatorów takich moich ulubionych ta gra no ma jeszcze daleką drogę, tak? To jest jakby no jeszcze długa droga. Jakby, ale jest to taka gra do pogrania, jest okej. Nie jest to takie, że gram na siłę, ale jest takie okej. Bo może się rozkręci później. No i fajnie, zyskaliśmy kolejne winy. I to byłoby na tyle. Trzymajcie się, do następnego, cześć!